Kochani seniorzy, witamy Was serdecznie w kolejnej odsłonie programu Senior TV. Spotykamy się w czasie szczególnym, bo okołoświątecznym. Jest to czas radości, refleksji, a także, a może i przede wszystkim, czas spotkań z najbliższymi. Mamy nadzieję, że uda Wam się w te święta spotkać z rodzinami, z dziećmi, wnukami, być może prawnukami. I chcielibyśmy dzisiaj zaproponować Wam dwie ozdoby świąteczne, które możecie pokazać swoim wnukom i przygotować je wspólne z nimi. Mamy dzisiaj specjalnych gości w domu seniora, Wiktorię, Hanię i Antka, które razem z babcią Basią, babcią Jadzią i babcią Stasią pokażą Wam, jak przygotować te ozdoby. To co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Zaczynamy! Pierwszą rzeczą, którą chcielibyśmy wspólnie z Wami przygotować, jest taka oto choinka, która będzie piękną ozdobą każdego świątecznego stołu. Żeby ją wykonać, będziemy potrzebować kartkę papieru o kształcie kwadratu, klej, nożyczki oraz kolorowe groszki do ozdoby. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest wzięcie kartki i zgięcie jej na pół w ten sposób, żeby powstał nam podwójny trójkąt. Mamy? Następnie bierzemy kartkę, chwytamy za ten dłuższy brzeg i tniemy tą naszą kartkę na paski mniej więcej 2-centymetrowe, ale co ważne, tak, żeby nie przeciąć tutaj brzegu, żeby zostało nam tutaj troszeczkę wolnego pola. I tak tniemy całą kartkę do samego końca. Paski nie muszą być równe. Ważne, żeby dochodziły prawie do samego końca, ale jednocześnie, żeby nie przeciąć kartki.
Tniemy kartkę do samego końca, aż powstanie nam coś na kształt takiego liścia. I naszym kolejnym zadaniem będzie klejenie pasków z jednej i z drugiej strony, tak, żeby wyszła nam coś na kształt takiej choinki. I co? Kleimy. A teraz pójdę zobaczyć, jak idzie mojej ekipie.
I następny.
Jak Wam tak świetnie idzie, to idę zobaczyć, jak idzie babci Stasi i Wiktorii.
Teraz ja jeszcze będę.
Jak Wam idzie?
No jak na razie to jako tako. Po japońsku.
Świetnie.
Bierz następny.
Elegancko. I jak Wam idzie?
No świetnie.
No właśnie widzę, że bardzo już jesteście zaawansowani w swojej pracy.
Weź, który?
Antoś znakomicie to wszystko opanował.
Bardzo mnie to cieszy. Naszym ostatnim etapem jest ozdobienie choinki kolorowymi groszkami. Na każdą część, na każdy paseczek dajemy kropelkę kleju i przyklejamy kolorowy groszek. Może być to zwykły kolorowy papier. Te nasze groszki mogą być zrobione po prostu przy pomocy dziurkacza. Widzę już, że nasze choinki są gotowe, więc myślę, że czas na prezentację wszystkich choinek. Co Wy na to?
Tak, możemy.
Jesteśmy gotowi.
Kochani seniorzy, witamy po krótkiej przerwie. Mamy nadzieję, że nasza poprzednia ozdoba przypadła Wam do gustu. Teraz chcielibyśmy zaprezentować Wam inną. To również jest choinka, ale całkiem w innym stylu. Wygląda w ten sposób. I do jej wykonania potrzebować będziemy kawałku papieru w kształcie trójkąta, wielu kolorowych pasków papieru. Grubość może być różna, od pół centymetra do centymetra, zwykłego patyczka do szaszłyków, nożyczek, grubej taśmy klejącej i rolki po papierze toaletowym. Naszym pierwszym etapem będzie wycięcie z trójkąta czegoś na kształt ramki. Bierzemy, bardzo proszę. Naszym pierwszym etapem będzie wycięcie z trójkąta ramki. Środek jest nam niepotrzebny, więc nie jest istotne, jak go wytniemy. Ważne jest to, co zostanie na zewnątrz. Kiedy nasza ramka jest gotowa, potrzebujemy taśmy klejącej i kolejnym etapem będzie przyklejenie taśmy klejącej do naszej ramki. Nie jest istotne, jeśli nam tutaj coś będzie wystawało, to wszystko łatwo można obciąć nożyczkami. Na trójkąt tej wielkości będziemy potrzebowali mniej więcej dwóch kawałków taśmy klejącej.
Jeśli nasz trójkąt oklejony taśmą jest już gotowy, czas przejść do kolejnego etapu, w którym pomoc naszych wnuków będzie absolutnie nieodzowna. Potrzebujemy patyczka do szaszłyków i tego krótkiego kawałka papieru. I teraz będziemy robić ruloniki. Zawijamy wokół patyczka jak najcieniej i kręcimy do samego końca. Po jakimś czasie, jak już będziemy mieli dość duży rulonik, możemy wyciągnąć patyczek i kręcimy tak, aż zrobi nam się taki rulonik. Kiedy nasz rulonik jest już gotowy, pozwalamy mu delikatnie się rozkręcić, żeby nie był taki ściśnięty i przyklejamy go do tej naszej klejącej strony choinki. W ten sposób. I wykonujemy kolejne ruloniki, aż do momentu, kiedy cała nasza tutaj przeźroczysta przestrzeń choinki będzie nimi zapełniona. Te ruloniki nie muszą być ściśnięte, nie muszą być bardzo mocno ściśnięte, mogą być delikatnie luźne, to absolutnie nie wygląda źle. Jestem ciekawa, jak idzie mojej ekipie, idę zobaczyć.
Czekaj, weźmiemy
Hania, babciu, Jadziu, jak wam idzie?
Dobrze.
Dobrze. Jakie wybrałyście kolory?
Trzymaj, trzymaj chwilkę.
Macie jakieś swoje ulubione, czy będzie tutaj miks kolorów?
Nie, tak jakoś po kolei. Tak, żeby było.
Okej. Świetnie i widzę, że wam świetnie idzie zwijanie.
Ale Rysiu, tylko czekaj.
Tutaj tylko proszę pamiętać, babciu Jadziu, żeby nie za daleko na to zielone polo
Tylko czekaj na zielony, nie na środek, na środeczek.
No właśnie, bo tu mi ciasno było, ale
wchodzić nam, prawda? Bo jak wejdziemy troszeczkę za bardzo na zielone pole, to nie będzie nam tej powierzchni klejącej i może nam się nie trzymać.
chyba będę musiała to odkleić, to bardziej ścisnąć, to trochę się zmieści.
Nie, nie, wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku.
Będzie trzymać?
Ja położę resztę, wiesz?
A babcia Basia i Antek, jak wam idzie?
No myślę, że przytrzymaj teraz.
Dobrze? Jakiejś potrzebujecie pomocy? Nie, chyba, bo wam świetnie idzie. Musimy tylko troszkę mocniej poprzyciskać, prawda, żeby nam się to wszystko trzymało.
Przytrzymać.
A Wam, babciu Stasiu, jak idzie? Widzę, że świetnie.
Na razie mamy trzy. Tylko coś tu mi, czy ja nieodwrotnie przykleiłam?
Dobrze.
Pani sprawdzi.
Oczywiście, że odwrotnie.
A widzisz.
To co, jakieś inne podłoże?
Już skończyłaś?
A nie da rady.
Weźcie moje, weźcie moje.
Mocno trzymaj.
Dziękuję.
Tak, mocno trzymaj.
No.
No, trzymaj, trzymaj,
O.
O, i świetnie.
trzymaj. Nie, nie rozwijaj mocno, tak ściśnij.
Dziękuję.
I kleimy.
Tak, i z góry przyciskaj.
I połóż go i tak.
Tak, z góry, z góry. Przyciskaj mocno.
O, troszkę za mocno.
Możesz bliżej.
O, ja tutaj dam jeszcze, o, jeden obok.
Bo już jest
I świetnie. I jak tam? Trzyma Wam się?
Myślę, że się trzyma.
Dociśnijcie jeszcze porządnie. Na tym etapie nasza choinka powinna wyglądać w ten sposób. Ostatnim etapem, który nam został, jest przygotowanie nóżki. W tym celu potrzebujemy kawałka rolki po papierze toaletowym. Odcinamy sobie kawałeczek rolki o grubości 2-3 cm. Delikatnie zginamy ją po bokach i na tych zgięciach robimy delikatne nacięcia. Ostatnim etapem jest włożenie naszej choinki w nacięcia, które zrobiliśmy. Nasze choinki są już gotowe. Mamy nadzieję, że przypadły Wam do gustu i będą stanowiły piękną ozdobę każdego świątecznego stołu. Jak sami widzieliście, jest to bardzo proste w przygotowaniu. Każdy dziadek, każda babcia razem ze swoim wnukiem może coś takiego przygotować u siebie.
Kochani seniorzy, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy życzyć Wam szczęścia, radości, spełnienia marzeń i oczywiście zdrowia, a także tego, żebyście spędzili ten wyjątkowy czas w gronie rodzinnym. Wesołych świąt!